W trzeci weekend sierpnia zazwyczaj robimy taki Dzień Kaszubski od paru lat, ale stwierdziliśmy, że w naszej społeczności są i Kaszubi, i nie Kaszubi. Pojawili się, jak wiemy, po 24 lutym Ukraińcy. W takim momencie, kiedy było najwięcej naszych gości uciekających przed wojną z Ukrainy, było 500 takich osób, to było 5% populacji Pucka. Dzisiaj to jest około 3% populacji, więc jesteśmy tu razem. Do tych samych szkół dzieci chodzą, do przedszkoli. Uczymy się z sobą razem żyć, współpracujemy ze sobą, więc zróbmy taki event, gdzie pokażemy, że łączymy się z osobami, które z tej Ukrainy musiały uciec. I myślę, że to jest wielki ukłon wobec nich, dlatego że wśród nich też są na przykład artyści.
W czasie występu będziemy zbierać, zorganizowaliśmy taką małą zbiórkę i zbieramy na sprzęt dla walczącej Ukrainy.
Gwiazda nasza kaszubska Weronika Korthals, Mani Jocek, którzy świetnie tutaj mają świetny kontakt z publicznością, rozpoczynają tę naszą imprezę. Także pokazujemy swój potencjał artystyczny, pokazujemy swój potencjał kulinarny, mamy stoiska i ukraińskie, i kaszubskie. No i pokażmy, że razem da się żyć, można, trzeba i trzeba próbować integrować się jeszcze lepiej niż do tej pory.
Kaszëbi sã starają całi czas prezentowac tã kùlturã kaszëbską, historiã, i to przë różnëch òkazjach, czë to je Zjôzd Kaszëbów, czë to je Dzień Jedności.
Ojej, ojej. Jeszcze 102 zwrotki i 103 refreny.
Ще си полюбила, ще си полюбила чорнявого Іванка. Високі та стрункі, високі та стрункі, ще й на бороді ямка.
It's time for celebrating. Fly this way, your devil's way. Bring your smiles away. Fly the cave away, ocean.